Witajcie. W tym odcinku pokażę, jak uruchomić serwer przy użyciu bukkitGUI. Na niektórych moich filmikach widzieliście, że nie uruchamiałem serwera w taki zwykły sposób, jak pokazywałem w poradnikach o serwerach, tylko uruchamiałem serwer przy użyciu bukkitGUI. Używam tego, ponieważ tak mi jest wygodniej uruchamiać serwer i jest to dla mnie lepszy sposób. I w tym odcinku pokażę Wam, jak właśnie tego używać. Wchodzimy na stronę tego programu. Wchodzimy w zakładkę z plikami. Pobieramy tutaj albo ostatnią sprawdzoną wersję, albo ostatnią wersję beta. Ja używam tej wersji beta osobiście. Tu wchodzimy, klikamy pobierz i jak już mamy to pobrane, to jak mam tutaj pobrane, to dajemy do folderu z naszym serwerem albo dowolne miejsce i uruchamiamy ten program. Mamy taką okno konsoli i pierwsze, co musimy zrobić, to wchodzimy w starter, wybieramy naszą wersję Java i wybieramy tutaj nasz silnik. Klikamy otwórz, to mamy suwak, do którego możemy przydzielić, ile ramu chcemy do serwera przydzielić. Możemy dać tak na oko, ile chcemy, albo możemy wpisać ręcznie tutaj precyzyjną liczbę. Ale przestawiłem sobie, ale tutaj daję, że chcę pomiędzy 0 a... Co przestawiłem? 0 a 2024. To jest zapisane. I możemy albo tutaj kliknąć Launch Server, albo możemy tutaj dać Start. Ta opcja nie ma znaczenia tutaj, co wybierzemy, bo to jest tylko po to, że możemy tutaj sobie pobrać nasz silnik, jakbyśmy chcieli. Więc tu się musimy przejmować. Znaczenie ma wersja Java i plik startowy oraz ilość RAMu. Jak to mamy gotowe, to możemy kliknąć Start. Wtedy tutaj w oknie konsoli będzie zapisywane uruchomienie serwera. Tutaj mamy informację o tym, ile mamy RAMu i procesora, ile zużywa serwer, ile zużywa program i ile cały komputer zużywa. I w tym programie mamy też dodatkowe opcje, takie jak na przykład graczy online mamy zapisanych, tutaj mamy wypisane błędy. Możemy tutaj ustawić takie automatyzacje proste, czyli jak tutaj przykładowo mam, że możemy dać, gdy gracz wejdzie na serwer, to wtedy musimy dać jakąś dowolną nazwę i dajemy akcję, że na przykład konsola wywoła komendę o nazwie na przykład siema. I wtedy za każdym razem, gdy gracz wejdzie na serwer, zostanie wywołana akcja siema. I możemy też to włączyć albo wyłączyć w tym miejscu. Mamy tutaj włączenie, wyłączenie. Jest takie proste dodatki. Tutaj mam wypisaną listę pluginów. Nie wiem, czy to się działa, czy nie działa, ponieważ niektóre rzeczy... Skąd się to okno?
Jeśli widzę, na podglądzie ma się okno trochę takie napisane Java, ale to jest chyba to samo, co tutaj wypisane. U mnie na ekranie tego okna nie ma na środku ekranu z Javą. Nie wiem, czy widzicie to na podglądzie, ale ja tutaj mam uruchomiony serwer już. I co jeszcze ciekawe opcje są jeszcze? No to mam przed edycję pliku tego server.properties. Mamy jakieś opcje backupów i mamy ustawienia programu. Ale tak szczerze to ja rzadko z tych opcji korzystam. Ja korzystam tylko z tej jednej opcji, czyli ustawienia parametrów serwera i uruchomienia serwera oraz restartu serwera. I tak naprawdę tylko tyle używam. Jakoś reszta opcji jest niepotrzebna. I nie wiem, dlaczego macie na ekranie to okno tutaj Minecraft Server, bo to normalnie się nie wyświetla na moim ekranie. Ja tego nie widzę, ale aha, dobra. Pojawiło mi się to na innym ekranie. O, tu się uruchomił ten serwer. No, mamy to okno i jest to drugie okno z serwerem. To okno to nie obchodzi, bo to po prostu działa w tle, a tutaj mam wypisane te wszystkie informacje. To jest to samo co w tym miejscu, więc nie potrzebuję tego okna tak naprawdę, ale musi być włączony jako że serwer jest włączony. Możemy tutaj włączyć serwer, pokażę obydwa okna i mam stop. Tutaj serwer się wyłączy. Zniknęło to okno. Możemy uruchomić serwer, możemy restartować serwer. Tutaj możemy pisać komendy. No i to jest naprawdę wszystko, co potrzebujemy do obsługi serwera. Więc no to będzie tyle o tym programie. Do zobaczenia w odcinkach. Cześć.